Cześć!
Cześć!
Po naszych uśmiechach już możecie wywnioskować, że jesteśmy na jednym z naszych ulubionych kempingów.
Zaton Holiday Resort.
To camping w chorwackiej Dalmacji, który uważamy za jeden z najlepszych w Chorwacji. Ja sprawdzę tutaj wszystko i pokażę Wam, dlaczego uważam, że to jest idealne miejsce na wakacje z rodzinką.
A ja sprawdzę atrakcje dla dzieci. Wszystkie.
To ruszamy. No to jesteśmy na basenach. Jeśli chodzi o baseny, są tutaj jakby trzy poziomy różnych basenów. Na samym na dole jest spray park dla dzieciaków, zaraz Wam go pokażę. Tutaj jest drugi poziom takich właśnie wodnych placów zabaw. A na trzecim poziomie są baseny do pływania, jacuzzi, jakieś takie baseny rodzinne i tym podobne. Kompleks jest spory i sporo tu fajnej zabawy. Zobaczcie. A tu jest ostatni poziom basenów. Tam są takie ala wanny z hydromasażem. Tu jest taki duży basen, gdzie można popływać i poskakać. I tam dalej też są jeszcze baseny i też z jacuzzi. Znacie, baseny są super. Teraz tutaj siedzimy w jacuzzi i czekamy na bąbelki, ból, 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 ból. Ale generalnie jest tu sporo zabawy i znajdzie się coś i dla najmłodszych. Ten spray park i ten wodny plac zabaw jest naprawdę świetny. Znajdzie się coś dla dorosłych, jak widzicie, można sobie posiedzieć w jacuzzi z widokiem na morze. Są baseny do popływania, są baseny do tego, żeby się z dzieciakami pobawić fajnie. Więc zaton tutaj względem tych basenów jest naprawdę super. Zgadzasz się ze mną, czy nie?
Tak, zgadzam się.
<laughs> A jakieś bąbelki się pojawiły, to ty, czy to...
To ty.
<laughs> Jakieś podejrzane te bąbelki, tylko u ciebie były. <laughs> Chyba się zaczynają. Przy basenie jest restauracja. Są też takie bary, no i jest siłownia.
A teraz zajrzymy na plażę. Piaszczysta plaża i bardzo, bardzo łagodne wejście do wody. Cennik aquaparku 30 minut 50 kun, 60 minut 60 kun, pół dnia 75 kun, a cały dzień 95 kun. To przyznam wam szczerze, że to jest najtańszy, poza kempingiem, na którym był w ogóle bezpłatny taki plac zabaw wodny. To ten jest jednym z najtańszych na Istrii, te ceny są dużo wyższe. Tam za pół dnia płaciliśmy ponad 100 kun. Tutaj jest kempingowa recepcja, w której dokonujecie check-inu w momencie, kiedy macie rezerwację bezpośrednio z kempingu lub też od części turoperatorów, bo u innej części turoperatorów dokonujecie check-inu już bezpośrednio u nich. Tutaj jest taka tabliczka, w której możecie sobie znaleźć informacje. Jeśli jesteście od jednym z tych operatorów, to idziecie od razu bezpośrednio do nich, jeśli od innych, to najpierw do głównej recepcji. Kids Club dla dzieci Zatonino. Z animacjami. W środku jest klimatyzowane pomieszczenie, na zewnątrz jest plac zabaw. Można się pobawić, poskakać na trampolinie. A to jest teatr, w którym odbywają się wieczorne animacje i przedstawienia. Zajrzymy tu wieczorem, na razie jest pusto, jest godzina 14, gorąco, wszyscy są na basenie, na plaży. Teatr jest pusty, ale zobaczycie, że wieczorem będzie tu mnóstwo osób. No dobra, rzućmy okiem, co tu się dzieje dla dużych i małych. Jeśli chodzi o mini maxi klub, czyli dla dzieci od 3 do 6 i od 7 do 10 lat, to mamy Zatonino Klub, mamy takie rzeczy jak Piraci z Zatonu, Budujmy razem, Cały świat z Zatonino, czyli to rozumiem jakieś takie animacje dotyczące różnych kultur na świecie. Są zajęcia Zatonino's Water Waterland, czyli coś na basenie się dzieje.
Mini musical jest. Jest, zobaczcie, szkoła pływania i szkoła piłki nożnej. Jest Zatonino Dance. No to dzieciaki lubią najbardziej. Juniorzy od 11 do 15 lat mają dużo zajęć sportowych. Takich jak siatkówka plażowa, jak piłka nożna, jak wycieczki rowerowe, jakieś zabawy w morzu, zabawy na basenie, waterpolo i wiele, wiele innych fajnych rzeczy się dzieje dla dzieciaków. Oni również mają naukę pływania i naukę piłki nożnej. Starzy też się nie nudzą, bo jest pool gym w basenie, jest aquaerobik, aquafun, dance school. O, jakbyście chcieli sobie potańczyć z małżonką, z małżonkiem, to możecie podszkolić swoje umiejętności taneczne. Są też rozgrywki sportowe dla staruchów. Możecie spróbować swoich sił w ping-ponga, w darty, w piłkę plażową, w sensie siatkówkę plażową, w piłkę nożną też plażową, w tenisa, w basketball. O, proszę bardzo. Mamy mini disco, a dzisiaj o Aladyna wystawiają, zobaczcie. O 21:30 jest przedstawienie Aladyn. Musimy pójść zobaczyć. Live music na centralnej plaży, to już dla dorosłych. I pool party jest. O 21:00 20 kun kosztuje wejście. Jakaś impreza na basenie. Spoko. Tak jak mówiłam, wieczorami to wszystko tętni życiem. Jeśli lubicie rozgrywki w minigolfa, to tutaj na Zatonie minigolf jest świetny. To jest jeden z najładniejszych minigolfów, na jakich kiedykolwiek graliśmy. Wracamy tutaj zawsze, jak jesteśmy na Zatonie i zawsze nam sprawia ogromną frajdę rozgrywka tutaj. Jest on zrobiony w stylu pirackim, więc jest sporo wody, łódek, skarbów i innych cudów.
A mi się woda bardzo podoba na minigolfach.
Tak, woda dodaje sporo uroku, więc idziemy grać.
Druga próba. Uuu, brawo. Uuu.
Się skichało.
Smutasek. 11, 15, 16.
My już sumujemy wyniki naszej gry w minigolfa. Słuchajcie, świetna, naprawdę świetna zabawa. Spędziliśmy tu ponad godzinę, bawiliśmy się ekstra. Takie rozgrywki są bardzo, bardzo fajne. Ten teren Adventure Golfa jest naprawdę zrobiony pięknie. Jest tu dużo kwiatów, dużo roślin, sporo takich miejsc z wodą, gdzie ta piłeczka może wam też wpaść do wody. Więc też jest dodatkowa przygoda. Pokażę wam jeszcze minigolfa, który tutaj jest i łuki. Kto wygrał? Mamunia?
Nie wiem.
Mamunia. A tutaj mamy minigolfa. No ten Adventure Golf ładniejszy, przyznam szczerze. Można też popykać w szachy, albo tak jak my w warcaby, ponieważ Michał jest mistrzem szachowym, a ja kompletnie tej gry nie ogarniam i pomimo wielu prób nie <laughs> potrafię jej pojąć umysłem. Więc niestety dziecko musi grać ze mną w warcaby. Smuteczek. To źle się gra z mamą w warcaby?
Wolałbym szat.
No trudno. Więc ciśniemy partyjkę w warcaby. To jest ulubiona atrakcja Michała tutaj na tym kempingu. Takie sznurkowe konstrukcje na plaży, przy których starzy średnio dostają zawału serca co 3 sekundy, a dzieciaki mają super frajdę, ale akurat ta konstrukcja jest naprawdę wysoka. Fajny widok! Poza tą wielką konstrukcją, którą widzieliście, tutaj są jeszcze takie mniejsze, dla mniejszych dzieci. Z mniejszymi hiperzawałami <laughs> dla rodziców. I jest hamaczek. Nie mi zaraz tyłek przygrzeje, bo gorąco jest. Oh. Można się bujnąć na hamaczku.
Przy okazji powiem wam taką małą, jakby zrobię taką małą dygresję. Ten camping jest ogromny. Naprawdę jest spory. Ciągnie się od plaży tak w głąb lądu i jest długi chyba na ponad kilometr. Więc naprawdę jest tu dużo ludzi. Ale co jest niesamowitego w tym miejscu, to to, że jakby nie odczuwa się tych tłumów. Jakby ci ludzie wszyscy powodują, że to miejsce tętni życiem, że dużo się tutaj dzieje, że jest tak gwarnie i wesoło, ale te tłumy nie męczą. To jest takie trochę dosyć dziwne, bo z reguły na takich wielkich kempingach jednak duża liczba ludzi, tam gdzieś ten przemiał ludności bywa upierdliwy, a tutaj jest naprawdę jakby plusem tego miejsca. Ja tu jestem już któryś raz z kolei i naprawdę nie mam się czego przyczepić na tym kempingu. On jest naprawdę, naprawdę świetny. Uważam, że jest genialną miejscówką na wakacje z rodziną. Dzieciaki mają tutaj raj, rodzice też tutaj mają raj. Są piękne widoki, ciepłe morze, fajne baseny, świetne place zabaw, kapitalne animacje. Camping jest czysty, zadbany. No nie mam się czego przyczepić. Obok tych konstrukcji sznurkowych są też boiska do siatkówki plażowej. Na razie jest za gorąco, nie ma chętnych do grania, ale wieczorami to tutaj się rozgrywają niezłe turnieje. Tam w budynku jest centrum nurkowe, więc jeśli mielibyście ochotę sobie ponurkować tutaj, to jest miejsce, do którego powinniście trafić. Plac zabaw przy plaży, w takim zatopionym statku. Możecie sobie wypożyczyć łódź albo jakiś tam nauczyć się na przykład w szkole surfowania, windsurfingu. Sporo tutaj jest jakichś różnych miejsc, takich budek, które oferują wszelkiego rodzaju szkolenia bądź wypożyczenie sprzętu wodnego. Na Zaton możecie przyjechać ze swoim psem. Co więcej, możecie z nim zamieszkać nie tylko na parceli, ale też w domkach czy apartamentach. Warunek jest taki, że pies nie może zostawać bez opieki w tych miejscach zamieszkania. I to, co najważniejsze, psy mają swoją plażę wyznaczoną, gdzie mogą zażywać psich kąpieli i psich zabaw wodnych. Jest tutaj mini driving school, gdzie można sobie pojeździć po takim torze jazdy. Od 19 jest otwarte, potem tu zajrzymy.
I można wypożyczyć różne rodzaje autek. Są jakieś powolne autka, elektroniczne.
Ja wiem, jest elektryczne auto, powolny kład i szybki kład.
No, także przetestujemy być może później i zobaczymy, jak się jeździ szybkim kładem. No jak widzicie, szybkie kłady wcale nie są takie szybkie, więc Michał sobie odpuścił tę atrakcję i poszedł poskakać na trampolinach. Na kempingu możecie zamieszkać naprawdę w przeróżnych domkach. Te to są akurat domki z serii premium. Są przepiękne, nowoczesne, w pełni wyposażone, klimatyzowane. Wybór jest naprawdę ogromny. Zaton to nie tylko camping. Zaton Holiday Resort to także apartament. Więc jeżeli nie do końca jesteście przekonani co do formy kempingowania, to możecie wynająć sobie apartament i korzystać ze wszystkich przywilejów, takich samych jak kempingowicze, czyli z basenów, z plaży, z atrakcji, z animacji. Tak wyglądają apartamenty na Zatonie. Czasem pomiędzy apartamentami znajdują się takie niewielkie place zabaw dla dzieci z jakąś huśtawką, bujakiem. Bardziej na zasadzie takiej, że wy sobie siedzicie na tarasie, a dzieci po prostu sobie biegają i się bawią. Tak wygląda nasza alejka. Parcele są częściowo zacienione. Tutaj jest nasze królestwo. Odkrywamy nasze kuchenne tajemnice. Dzisiaj na obiad pancake'i z dżemem i borówkami. Proszę ocenić.
No, trochę ich będzie mało, ale pięć, bo są pyszne.
Jakie są?
Pyszne.
No dobrze, dobrze. Mamunia zrobiła takie dobre. <laughs> Pancake'i się robią. Za moimi plecami znajduje się pasaż handlowy. Na tym pasażu są sklepy, bary, restauracje, kioski, sklepy z pierdółkami. Przyjmuje tu również lekarz w razie potrzeby, obyście nie mieli, ale gdyby się tak zdarzyło, to pomocy lekarskiej również szukacie w tym pasażu. Idziemy go zobaczyć. Restauracja z lodziarnią.
Piekarnia. Tutaj możecie kupić świeży chleb. Dalej mamy warzywniak. Jakieś sklepiki z pierdółkami różnymi. Sukienki, kapelusze, czapki, koszulki, pamiątki. Wszystko, wszystko. A tutaj jest ambulatorium. Więc w razie czego tutaj możecie przyjść. I taki ciąg spory jest jeszcze długo, długo. Tutaj jest bardzo dobra konoba, Bepo się nazywa, z takim jedzonkiem tradycyjnym, nie tylko, ale na przykład dużo jest, risotto jest przepyszne, czarne risotto na przykład za 82 kuny. Albo zupa rybna za 30 kun. Co my tu jeszcze mamy, co mogłabym wam polecić? Grillowane na przykład krewetki. Albo jakieś tutaj rybki. Naprawdę wybór jest spory i pyszne mają to jedzenie. To im trzeba przyznać. I fajnie też wygląda. No właśnie, to wasz posiłek jeszcze sobie pływa. Dobra pizza? Pizza z takim widokiem. Poza tą główną aleją możecie też zrobić zakupy w supermarkecie, gdzie dostaniecie wszystko, co potrzeba i nie potrzeba <laughs> na kempingu. Jakieś wineczka mamy. Nie, likiery. Co tu mamy? Mamy różne, o, zobaczcie, jakbyście zapomnieli paletek, pistoletów na wodę, łódek, zabawek.
Ten do Raczej to rzadko spotykane.
No ale to tu możecie sobie kupić.
Ale chleb tostowy możecie sobie kupić.
Mamy chleb tostowy chyba.
No tak, wiem. O, podroba Monopolii.
No, z Chorwacją chyba.
Tak.
Kropoli.
Monopolii.
Piwo, chleb, chemia, wszystko. Po prostu wszystko tu jest. No dobra, słuchajcie, tak powinny wyglądać sanitariaty na kempingach. Tutaj jest wydzielone miejsce, gdzie możecie zrobić sobie grilla i tylko w tych miejscach grille są dozwolone ze względu na przepisy pożarowe. To jest bardziej jak na basenie niż w toaletach. Tutaj są łazienki rodzinne, które możecie sobie wykupić. Dostajecie specjalną kartę na czytnik i wtedy z tej łazienki korzystacie tylko wy. To dla tych, którzy, nie wiem, brzydzą się i nie chcą korzystać z jakichś takich wspólnych łazienek i sanitariatów, które są przeznaczone dla wszystkich osób. Tutaj mamy umywalki, toalety dla panów, to ja nie będę zaglądać, pokażę wam dla dzieci i dla pań. To jest nowy sanitariat, z którego można korzystać od tego roku. Zobaczcie, jakie prysznice dla dzieci. Normalnie cudo. A tu są małe toaletki. Wiecie co, jak Michał był młodszy i chodziliśmy, byliśmy na kempingach, gdzie były takie toalety dla dzieci, to on non-stop chciał siku. <laughs> I non-stop chciał się kąpać i myć ręce. Więc ostrzegam, że <laughs> może się dzieciom tak spodobać, że będą chciały ciągle tu przychodzić. Idziemy zajrzeć pod prysznicę. Oh my god. Ej, czajcie? <laughs> Ale super. Tutaj nie można nigdzie wejść, więc nikt was nie podglądnie, ale kąpiecie się z widokiem na szumiącą wodę. Tutaj mamy toalety. Toalety z kwiatuszkiem, z umywalką.
No nieźle. Jest też oczywiście toaleta dla osób niepełnosprawnych. I prysznic. Tak się zastanawiam, muszę stworzyć taki hashtag fajne kibelki albo coś, bo naprawdę jakby wszędzie sanitariaty wyglądały tak jak tu na Zatonie, to byłby niezły kosmos. Rzadko mi brakuje słów, <laughs> ale to jest naprawdę mega. No po prostu kibelek pierwsza klasa. Tamte sanitariaty, które wam pokazywałam, były nowką sztuką. Najbliżej naszej parceli są sanitariaty numer 1, które również są bardzo, bardzo fajne. Zobaczcie, tu jest strefa dla dzieci. Czyste, sprzątane, dla dzieciaków kolorowe. Zaraz wam pokażę część dla dorosłych. Możecie sobie również wynająć łazienki rodzinne, czyli takie zamykane na kluczyk. I wtedy korzystacie z nich tylko wy. Tam jest część dla mężczyzn, sanitariaty, zielona dla kobiet. Po kempingu kursuje ciuchcia, którą możecie przejechać na plażę z tych dalszych części kempingu. Bezpłatna ciuchcia po kempingu. Jeździ co pół godziny. Ma stacje tutaj zaznaczone przy różnych miejscach. Z reguły są to bloki sanitarne, albo plaża, albo miejsce na grilla. Nie jeździ, jak jest brzydka pogoda. Jak przyjedziecie, to poproście o przewodnik po Zatonie, czyli Zaton Guide, i tutaj będziecie mieli napisane wszystkie informacje dotyczące animacji, dotyczące rzeczy, które będą interesować Was, Wasze dzieci, całą Waszą rodzinkę, jakieś wycieczki, informacje. Sporo tu tego jest. Więc taka gazetka prasa obowiązkowa. No i to niestety już nasz ostatni wieczór na kempingu Zaton Holiday Resort. To jest kemping, który ja uwielbiam, który Michał uwielbia. To jest miejsce, w którym naprawdę można fajnie się pobawić i odpocząć.
Więc jeśli lubicie takie campingi, które tętnią życiem, w których coś się dzieje, w którym dzieciaki nie wiedzą, czy iść na basen, czy na zajęcia jakieś, na animacje, czy na park sznurkowy, to musicie tutaj po prostu przyjechać. My ten camping uwielbiamy i bardzo Wam go polecamy. Natomiast ruszamy na inne campingi, żeby również je sprawdzić i powiedzieć Wam, czy są fajne i czy się nadają na wakacje z dziećmi. Zapraszam Was też gorąco na film Michała Cool Camping for Kids, w którym on przetestował wszystkie te atrakcje dla dzieci na tym campingu i dokładnie je ocenił. Więc możecie spojrzeć na nie oczami dziecka. Zapraszam Was również na globtroterek.com, gdzie recenzujemy wszystkie odwiedzone przez nas campingi oraz na naszą grupę na Facebooku Campingi w Europie, gdzie świetni ludzie, którzy tam są, pokazują odwiedzone przez siebie miejsca, gdzie dyskutujemy i polecamy sobie bądź odradzamy miejsca na wakacje. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.